Witam Was, kochani. Dzisiaj będzie o życiu i o kinie, czyli o życiu w kinie i o tym, że w kinie pokazuje się coraz częściej takie tematy, które kiedyś były, jakby to powiedzieć, nie to, że nieznane, ale chyba takie boczne, nie były takie ważne. No bo przede wszystkim pokazuje się dużo, coraz więcej kobiet bohaterek, które przeżywają rzeczy e, i swoje własne, i bardzo też często ze swoimi partnerami. No i o tym dzisiaj właśnie, co z tymi partnerami i jak oni ostatnio coraz częściej są pokazywani. Czyli mężczyźni, aczkolwiek spieszę szybciutko powiedzieć, że nie wszyscy, że część, nie wiem jaka, bo badań nie robiłam i nie znam i w ogóle nie wiem, czy są takie badania i jakby je robić. Mianowicie to jest o kobietach, które kochają. Już jest takie pojęcie, że kochają za bardzo, ale za bardzo dlatego, że tych właśnie mężczyzn kochają jakby za długo. To znaczy e, przez to, że kobieta umie kochać, mężczyzna, który jest dla siebie i dla świata i dla niej przede wszystkim e, szkodliwy, toksyczny, dłużej się, że tak powiem, utrzymuje jako partner, bo ona nie za bardzo wie, co się dzieje. To jest ostatnio, słuchajcie, taki film, który mam nadzieję, że do Was przynajmniej, że istnieje, dotarło. Anatomia upadku. To jest film oscarowy. Nie pamiętam, za scenariusz chyba dostał Oscara jeszcze za coś, ale powinien też dostać za rolę kobiecą główną. Pisze się o nim i mówi bardzo tak patriarchalnie, czyli że to jest film o tym, czy ona go zabiła, czy go nie zabiła. No i że do końca tego filmu właściwie to się tak naprawdę nie wyjaśnia. W związku z tym coś takiego jakby kryminał, a ponieważ bardzo duża część się odbywa w sądzie, no to taki typowy proces sądowy, bardzo to wszystko jest ciekawe. Tylko że moim zdaniem tak naprawdę to nie jest o tym film, tylko o tym, że facet, który jest hmm, bardzo ambitny, może przeambitny i narcystyczny, bardzo chce mieć wyniki, a wyniki ma jego żona. Ona wydała parę książek, ona pisze, ona wie, co będzie pisać dalej, ona świetnie dogaduje się z dzieckiem e, i właściwie go cały czas go kocha i go wspiera i mu mówi, no zabierz się, albo wierzę w ciebie, albo to, co dotąd zrobiłeś, jest świetne i w ogóle jesteś dla mnie wspaniały. A on w, właściwie w pewnym momencie, to właściwie pewnie się to zbiera i zbiera, w filmie jest taka duża pokazana awantura, jak to on jej wyrzuca, że to, że on nie pisze i że on sobie nie radzi, i to, że on nie jest znany i to, że on nie ma tych satysfakcji, które ona ma, to wszystko przez nią. No i ona tak do pewnego momentu się jakby no, czy broni, czy tłumaczy mu, a w końcu wybucha wściekłością na niego, ponieważ od bardzo dawna powstrzymuje w sobie dużo złości za to, że jest on, no kiedyś by się powiedział leniem, ale właściwie co do lenistwa, to ja uważam, że lenistwo jest tak dobrze, tak dobre, tak długo, jak sprawia przyjemność. No jemu już nie sprawia. Więc to już nie jest lenistwo, to jest bezwolność, to jest brak energii, to jest apatia, to jest poza tym przede wszystkim taki rodzaj złości na kogoś, kto jest blisko i pokazuje, że można. A ja nie mogę, więc to, to mnie rozjusza jeszcze bardziej. I e, fajnie mówi ich syn, bo, bo też jest pytany w czasie rozprawy o swoje zdanie. Mówi, wyobrażam sobie, bo ktoś mu pomógł w rozmowie z psychologiem psychologicznej, że e, bardzo się martwiąc się to, co się tu tak naprawdę stało, mówi, wyobrażam sobie, e, nie wyobrażam sobie, że moja mama mogłaby zabić ojca, a wyobrażam sobie, że on mógłby się zabić sam. E, dzisiaj oglądałam e, znienacka w, te, w telewizji dość wcześnie, przed południem, film e, o tytule mało znanym i z mało znanymi aktorami. Tytuł był Co się stało z Gabi Petit, chyba taki. E, nakręcony przez kobietę o uroczej, ciepłej dziewczynie, która spotyka dawnego chłopaka ze szkoły, który się do niej długo nie odzywał. A czemu się nie odzywałeś? Albo nie wierzyłem, że taka cudowna dziewczyna jak ty będzie chciała ze mną mieć dalej kontakt po szkole. Ona mówi, no przecież cię bardzo lubiłam, byłeś dla mnie ważny. Zaczynają się spotykać, ona jest szczęśliwa, że on ją cały czas kocha. On jest szczęśliwy, że ona z nim jest. Są cudowne początki. Jest taka, wiecie, atmosfera takiego no, uniesienia i tego, co lubimy, takiej, takiej radości, że się znalazło kogoś na, na długo, bo on deklaruje się ogromnie, ona też. On temu jakby nie dowierza, cały czas mówi, ty się wszystkim podobałaś, ty jesteś taka cudowna.
No i tak się jakby zwiększają, wiecie, te takie jego wypowiedzi, czy takie jego nastroje pod tytułem a popatrz, on cię podrywał tamten, a dlaczego tak flirtowałaś, a czemu się uśmiechasz do wszystkich facetów? Ona mówi, no nie do wszystkich, no od sprzedawcy dostałam brzoskwinie w prezencie, no to ja no zjadłam. E, czy ty nie widzisz, jak oni cię traktują? No jak mnie traktują? Ty myślisz, że tylko jesteś miła i tylko oni, że, że oni są... I wiecie, i ja już oczywiście wiem po tych pierwszych jego takich e, odzywkach, no bo się już i nasłuchałam, i naoglądałam i zresztą wśród i moich pacjentek, klientek i wśród znajomych, przyjaciół jest sporo przykładów tego rodzaju związków, czy tego rodzaju kłopotów mężczyzny, e, że no od razu wiem i, i jej mówię, wiecie, jak dzieci na tym, na przedstawieniu, nie idź tam, nie idź, e, nie, nie bądź z nim, on ciebie wykończy. Ona też ma przyjaciółkę, która bardzo szybko się zorientowała, jak strasznie on jest zazdrosny o wszystko, że on nie lubi, żeby ona się dobrze czuła, że on nie lubi, żeby ona wychodziła się bawić, sam z nią nie pójdzie, no bo tam tłok, bo tam, bo tam będą ją wszyscy oglądać, bo tam ona się będzie od niego odrywała, no i tak dalej. Tak naprawdę chodzi o to, żeby była z nim cały czas razem, ale wtedy jak on ma zły humor, no to też, żeby ona była winna, że on ma zły humor. I ona, słuchajcie, to jest niesłychane, jak długo osoba, która ma jakąś taką ufność, naiwność, pewnie też wielką potrzebę miłości, tu się można oczywiście zastanowić nad tym, że ona kochana przez rodziców, ale rozwiedzionych, nie wiadomo na ile to ważne, nie ma jakby granic, nie ma, wie, czuje, że się, że się z nim coraz gorzej dzieje, widzi, że on robi coraz większe awantury. No, w pewnym momencie w filmie akurat okazuje się, że, że ma granice i tylko za późno, bo on ją tam dusi, bo ona chce od niego odejść, a on sobie nie wyobraża życia bez niej. Teraz słuchajcie, to magiczne zdanie dziewczyny. Nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Jesteś całym moim światem, jesteś jedyna. Ma on taki przebłysk tam parę razy, żeby powiedzieć przepraszam i powiedzieć, wiesz, to są moje kompleksy, to jest moja niewiara w siebie, ale jakby zapomina natychmiast o tym, co zobaczył, że to w nim jest problem i jak ona mu mówi, bo już kiedyś brał lekarstwa, żeby poszedł z powrotem do lekarza, to on się wścieka oczywiście i, i zaczyna ją szarpać, a potem też ją już bije. No tak, dla niektórych kobiet miejsce granicy jest wtedy, kiedy facet zaczyna mówić rzeczy bardzo nieprzyjemne, dla innych, kiedy zaczyna szarpać, dla innych, kiedy uderzy, a dla innych nie ma wcale.
Oczywiście teraz tutaj trzeba powiedzieć, że dla tych kobiet, które nie mają tej granicy, nie tyle dla tych, że o tych kobietach, które tej granicy nie mają, no to wiadomo, że one też były bardzo nadużyte kiedyś i właściwie wtedy splątują się dwie bardzo podobne osoby, bo ona też nie wierzy i też się boi odrzucenia, tak jak on. W związku z czym jego zapewnienia, rozumiecie, to się taki dzieje, wiecie, taki roller coaster, że jak on zapewnia, ale tylko ty, ciebie kocham i dlatego to zrobiłem, to coś paskudnego dla ciebie, że żeby cię nie stracić. No, brzmi to paradoksalnie, prawda, bo dlatego cię męczę, dlatego cię obrażam, dlatego się kłócę, a potem ona mówi, ale to ja nie chcę takiego związku, ale to przecież wszystkie związki są takie. We wszystkich związkach się kłócimy, we wszystkich związkach miewamy trudne chwile i ona się tak daje e, e, jakby zagłaskać, no bo za chwilę usłyszę, że, że on chce z nią być do końca życia e, i nigdy nikomu jej nie odda. I to właśnie brzmi bardzo niebezpiecznie. I wiecie, to jest tak, że zastanawiam się, znaczy to nie tylko te dwa filmy i nie tylko mm, ta spora ilość, naprawdę spora ilość przykładów e, czy przypadków, które ja znam z życia konkretnego, e, pokazują, że coś e, dzieje się takiego bardzo istotnego, że kiedy kobiety rosną, to mężczyźni maleją. E, bardzo to ogólne zdanie, bardzo myślę e, takie, może na wyrost, może nie, e, nieładne, może seksistowskie. E, myślę, że, e, że to jest ten problem patriarchatu, prawda, że po to on się, że tak powiem, na tych e, podległych kobietach umacniał zawsze, żeby nie weryfikować i nie konfrontować tego, jak bardzo my się mamy uzupełniać, a nie, że któraś strona jest lepsza albo gorsza, czy słabsza. Każda z nacji, męska czy damska, ma swoje moce i swoje słabości. Oczywiście oprócz tego indywidualne, co jest poza wszystkim istotne w, we własnym życiu, jak się je ogląda czy przeżywa, czy także w mojej pracy z ludźmi, jak się przyglądam ich sprawom. Ale kobiety chodzą na terapię, kobiety się uczą, kobiety się rozwijają, kobiety się kształcą i kobiety się rozwodzą. To kobiety się głównie rozwodzą. E, mężczyźni, jak wiadomo, bo to już wiadomo z badań, żyją krócej, jak nie są w związku, żyją bardziej chorzy, bardziej narażeni na zaburzenia psychiczne, bardziej tacy zaniedbani, Jest ich, tych, którzy nie mają stałych partnerek, jest zresztą mniej, bo bardzo szybko po jakimś związku, który się kończy, mężczyzna stara się znaleźć kobietę, która będzie go wspierała w życiu. E, powiem wam, że też e, mój ukochany pisarz Dostojewski, prawda, piekielnie trudny w sensie emocjonalnym i bardzo takim mrocznym, ale genialny absolutnie, e, miał tę swoją żonę Anię. I ja zawsze, to nie tylko on, miał żonę, która pewnie po prostu spowodowała to, że żył, bo był i graczem, i alkoholikiem, i osobą szalenie pokiełbaszoną w środku. A tu mi się przypomina jeden film pod tytułem Żona. Glenn Close w nim grała. Jeszcze jeden znany aktor, ale nie pamiętam w tej chwili nazwiska. I ona z kolei się okazała, on dostawał Nobla za, część was na pewno widziała ten film, za pisarstwo swe, a okazało się, że to ona pisała de facto te książki, ale on uważał, że to jest normalne. E, tak, niedawno też jakiś nieduży film w telewizji, nieduży mówię, bo wiecie, bez tych słynnych nazwisk, o tym, jak to, jak to redaktorka de facto pisała za, za faceta te jego książki. No, dziewczyny się godzą na takie rzeczy i z miłości, i z poczucia, że mężczyzna jest większy. Był dotąd, prawda? I teraz tak, jak mężczyźni się czują no, pozbawieni w jakimś sensie tego, że już za sam fakt, że są mężczyzną, są więksi, bo coraz więcej kobiet się na to nie zgadza, uważają, że chcemy, żeby ich ściągnąć na, na dół. E, może niektóre kobiety się tak zachowują, natomiast nie przypuszczam i wiem, że nie, nie jest to postawa w ogóle kobieca, tylko taka by ona była, żebyśmy się nauczyli partnerstwa. E, ja uważam na przykład, i na razie <laughs> niedużo jeszcze dziewczyn, e, że e, kiedyś, kiedy mężczyźni e, pracowali dla rodziny, teraz też może pracować dla rodziny kobieta, że mogą być mężczyźni, którzy chcą hodować dzieci, że mogą być mężczyźni, którzy są e, no na przykład w zawodach, które coraz bardziej zresztą przejmują oficjalnie, prawda, takie kobiece typu gotowanie, czy stylizację, czy szycie, czy, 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 czy włosy, czy uroda, że tu się jakby znalazło miejsce dla mężczyzn i to nawet coraz bardziej popularnych i znanych. No więc też jakby sobie zdajmy sprawę, że są przeróżne typy, w których Niektórzy mężczyźni są tacy bardziej, jak to się mówi, miękcy. Słowo jest, nie wiem, czulsi, delikatniejsi, subtelniejsi, wrażliwsi. I są kobiety, które są bardziej energetyczne, surowsze, kanciaste. W taki sposób, wiecie, co to się mówi, że to nie kobiece. Kobiece. Dlaczego nie? Kanciasta kobieta też kobieta. E, wracając do tematu toksyczności w związku, właśnie takim związku, że on ją twierdzi, że ją kocha, ale tak naprawdę ją wsysa, ją, ją zjada, żyje jej życiem, chce, żeby ona zapełniła jego wielką pustkę. Oczywiście są też kobiety, które są takie. E, zresztą też mam na to przykłady. Ale opowiem wam, bo jak już dziś jest o filmach, był taki prześliczny film, chyba się nazywał Różowe Dziecko, nie pamiętam, francuski. E, prześliczny chłopczyk, taki wiecie, z długimi <laughs> rzęsami, e, w lokach na, na głowie, taki właśnie delikates. E, no nie miał się łatwo w szkole, bardzo go tam e, popychano i wyśmiewano się z niego i prowokowano do, do różnych bujek, których on bał się, nie znosił i źle w nich wypadał. E, cierpiał bardzo. Został zabrany z, przez rodziców, czy w ogóle się, może nie tylko ze względu na niego, ale również wynieśli gdzieś, gdzieś na wieś. I on się wybrał, słuchajcie, do ogrodu, znalazł żywopłot jakiś taki wielki i tam coś zwiedzał sobie. I raptem zza tego żywopłotu pojawiła się taka rozczochrana, fajna buźka z takimi włoskami, wiecie, krótkimi na wszystkie strony i taka mordka taka, takiego łobuza. I wylazła taka dziewczynka w spodniach dżinsowych, w koszuli w kratę z podskręconymi rękawami i mu mówi, a skąd ty tu jesteś? A będę tu mieszkał. O, to fajnie, będziemy się razem bawić. I w tym momencie, no to się jakoś w tym filmie fajnie ułożyło, że delikates znalazł swoją mocną kobietę. I jak oni to robią w dzieciństwie, i jak oni się polubią, i jak oni będą się wzajemnie uzupełniać i bawić i cieszyć, nie wiem, czy będzie z nich para na całe życie. To przecież nie o to chodzi, ale każdy z nich coś bardzo ważnego dostanie od tego drugiego, a też da temu drugiemu. Ten bohater Anatomii Upadku, bo to upadek, no to takie podwójne znaczenie ma to słowo, bo on naprawdę spadł tam z drugiego piętra w, z ich domu, a z drugiej strony upadek związku, upadek miłości, upadek e, poczucia wartości, prawda? Upadek też bezpieczeństwa i dla tego dziecka ich, i dla, dla w ogóle upadek takiego mm, czegoś, co rokowało, że będzie świetne. E, to ten, to ten bohater, no, no jakby nie wiem, spotkał tę fajną kobietę, ale może za późno. Ale skąd się tak bierze? Ja wam powiem w bardzo dużym stopniu z nieobecności ojców. E, I z takiego stosunku patriarchalnego ojców do synów, którzy są według nich za miękcy, czyli to, co się tak mówi, nie bądź baba. Okropne. Bo się obraża zarówno kobiety, jak i tego młodego chłopaka czy mężczyznę. Że jego podobieństwo co? We właśnie we wrażliwości, być może w czułości, być może w tym, że się czegoś boi, do kobiet ma go absolutnie skreślać. W każdym razie tatuś mu da popalić, bo tatuś musi się podnosić, wiecie, na e, pomniejszeniu swego syna. Strasznie potrzebni są ojcowie, są tacy oczywiście, dla których radością jest to, że ich syn ich przerasta. Tak samo jak matki, które się cieszą, że ich córka ich przerasta. W ogóle rodzice, nauczyciele, mistrzowie, mistrz prawdziwy zawsze jest najbardziej zadowolony, kiedy uczeń go przerasta, bo to oznacza, że był prawdziwym mistrzem. E, to troszkę inny temat, ale związany. E, wracając do tego, czy mój ukochany jest toksyczny, jest oczywiście tak, że toksyczność ukochanych może się bardzo różnić. No jedni się, jak to powiedzieć, <laughs> zatrzymują na, e, wiecie, takich ironicznych i nieprzyjemnych e, ocenach, przytykach, e, robieniu przykrości, czy niedocenianiu, czy niepomaganiu. Inni się biorą za ostre dokuczanie, krytykę, rozpowiadanie po, po innych, jaka nieudana jest żona, a potem oczywiście przepraszaniu, błaganiu, a inni jeszcze biorą się za damski boks, czyli y, robią już rzeczy y, bardzo niebezpieczne dla życia. Y, Kobieta może mieć te granice, tak jak mówiłam, bliżej w sobie, wiedzieć bardziej, że czegoś nie chce lub bardziej się pogubić. Warto Mieć przyjaciół, którzy nam mówią prawdę. Bo jeśli słuchamy ludzi, którzy się nie wychylą z tym, żeby powiedzieć, że ona miała przyjaciółkę, która mówiła prawdę, a potem przyjaciółka mówiła, Boże, może mogłam zrobić coś więcej, może mogłam ją ratować, ale to nie zawsze się daje. Ktoś może być bardzo niechętny słuchaniu, że twoja miłość jest jak kula wbita w płot, hmm? Wysłana w bardzo niedobrym kierunku. Więc wiecie, to jest tak, że ktoś, kto jest mniej toksyczny, bardziej świadomy, jeżeli spotka partnerkę, która jest pewniejsza siebie, da granice, bardzo wyraźnie będzie wymagała różnych rzeczy, jednocześnie doceni to, co w partnerze jest wartego tego, to on e, może powoli czegoś się nauczy. Natomiast są takie poziomy, że tak powiem, tej toksyczności, że trzeba szybko uciekać. No i teraz jest też pytanie, że bardzo jest istotne dokąd, prawda? Czy mamy bliskich ludzi, czy mamy rodzinę, która to zrozumie. Bardzo Wam w związku z tym radzę zakładać siatki przyjaźni i współpracy. O czym powiem kiedy indziej. Powodzenia i życzę Wam oczywiście, żeby się nie okazywało, że nasz ukochany jest toksyczny. Ani żeby się nie okazywało, że ja jestem toksyczna. Cześć.